Jak co roku, aby tradycji stało się zadość, członkowie nyskiego Klubu Seniora działającego przy ulicy Moniuszki w Nysie podzielili się opłatkiem. Na stole nie zabrakło również świątecznych smakołyków oraz wspólnego śpiewu. Seniorzy swoją Wigilię obchodzą niezwykle uroczyście i wszyscy są zgodni, że właśnie to wydarzenie jest najważniejszym w roku. Świąteczne spotkanie seniorów zwiastujące nadchodzące święta zorganizowano tradycyjnie w siedzibie Klubu Seniora jedenastego grudnia. Uroczystość rozpoczęto wspólną modlitwą. Za duchową oprawę zatroszczył się ojciec Tadeusz Panek. Kiedy przystąpiono do dzielenia się opłatkiem, życzeniom nie było końca, choć zdecydowanie tym najczęstszym było zdrowie.
Wiele radości, pomyślności na te święta Bożego Narodzenia, aby te święta były szczęśliwe, żeby te, szczęśla, te święta Bożego Narodzenia były takimi świętami, których można powiedzieć, żebyśmy sobie życzyli. Życzę Wam również szczęśliwego Nowego Roku.
Przy wspólnym stole zastawionym tradycyjnymi wigilijnymi potrawami spotkało się przeszło siedemdziesiąt osób. Po uroczystej wieczerzy rozpoczęto radosne kolędowanie przy kawie, makowcu i świątecznym pierniku. Wigilia dla seniorów ma ogromne znaczenie, gdyż w tym szczególnym czasie zapominają o troskach dnia codziennego i nie dokucza im samotność.
Jest to coś pięknego w tym wieku, kiedy jest się samotnym, spotykać się razem i rozmawiać. Człowiek nie czuje tej samotności. To jest najważniejsze. A przecież grudzień to jest taki miesiąc przemyśleń i każdy na pewno ma dużo różnych wspomnień. I my, spotykając się, jest atmosfera wspaniała i o to właśnie nam chodzi.
Idea to jest, tego związku polega na tym, żeby nie tylko pomoc, ale przede wszystkim, żeby wyciągnąć z domu osoby i, można powiedzieć, pobudzić do życia. Te osoby, które są na przykład niepełnosprawne, czy przeszli na emerytury wcześniejsze.
Nastrój panujący podczas spotkania w klubie seniora przypomniał, że święta Bożego Narodzenia to przede wszystkim czas miłości, wspólnej radości, a także wspomnienie i celebrowanie pięknych polskich tradycji.